Dr Łukasz Tomasik, dyrektor medyczny szpitala w Nowym Dworze Mazowieckim. Wykonujemy rutynowo co tydzień testy wszystkim pracownikom szpitalnym, od lekarzy, poprzez pielęgniarki, po personel pomocniczy. Testy wykonujemy także wszystkim nowo przyjętym pacjentom oraz tym, którzy leżą ponad tydzień na oddziałach szpitalnych. W sumie wykonaliśmy prawie 900 testów pracownikom i blisko 200 testów pacjentom. Z początkiem maja planujemy wykonywać testy, które pozwolą wykryć, czy ktoś przechorował mniej lub bardziej objawowo koronawirusa. Są to testy najwyższej jakości z USA, o których wspominał pan prezydent, wykrywające immunoglobuliny klasy IgG. W pierwszej kolejności będą one wykonywane wszystkim pracownikom szpitalnym oraz pacjentom, następnie mieszkańcom powiatu nowodworskiego. Będzie także możliwość ich wykonywania każdemu zainteresowanemu. Szacowany koszt to około 120 zł. Sprzęt laboratoryjny i personel są jednymi z najlepszych na poziomie szpitali powiatowych czy wojewódzkich. Dziękuję.